Witam, Kamila Ślimaki. Właśnie zakupiłam pojemnik taki niewysoki dla ślimaków, znaczy dla ślimaków w Pepco. Po prostu zwykły pojemnik plastikowy, w którym zrobiłam dziurki. Po to niewysoki, że po prostu no, jest to lepiej. Uznałam, że lepszy taki będzie, bo są wyższe, ale po co? Yy, zrobiłam dziurki po jednej stronie. Tu. I w pokrywie o tu. Proszę bardzo. Jeśli się okaże za mało dziurek, jeśli się okaże za mało dziurek, to dorobię jeszcze dziurki. To to mogę dorobić ile chcę. Nawet jeszcze tu mogę zrobić dziurki. Nawet gdzieś o dotąd mogę zrobić. Nie przeszkadza to. Im więcej będzie tu dziurek, tym lepiej. Tu w pokrywie, jak uznam, na razie zrobiłam tyle. Pojemnik się otwiera od tak. Po prostu. I tu na chwilę obecną położyłam ręcznik, znaczy papier toaletowy użyłam, który zwilżyłam wodą. Na chwilę, na tą chwilę do czasu, kiedy kupię torf kokosowy, ponieważ nie było w sklepie zoologicznym, w którym byłam. No niestety ponoć będzie za tydzień. Zobaczymy. Może dostanę w innym sklepie szybciej, bo chciałam kupić, akurat nie było. Jak na złość. No bywa i tak. W momencie, kiedy coś potrzebne, akurat nie ma tego. I to mnie po prostu yy, nurtuje, ale dobra, w najbliższych dniach postaram się kupić yy, torf kokosowy, a żeby po prostu rozdysponować tutaj na dno torfu kokosowego yy, gdzieś dotąd nasypię. Przypuszczam, że dotąd, bo normalnie tak gdzieś dziesięć do piętnastu centymetrów tego podłoża się powinno od dna mm, pojemnika sypać. Zarówno w takim pojemniku niewysokim, jak i w akwarium. Akwarium po, dla drugiego ślimaka będzie też taki pojemnik, dlatego że akwarium uznałam, że jest zbyt wysokie, nie jest odpowiednie. No i z wentylacją po prostu jest o byle jak, byle was, więc po prostu nie, nie jest to za odpowiednie.
To nie jest to. Tutaj tak samo po, na chwilę, na daną chwilę do czasu, kiedy będzie, do chwili, kiedy zakupię taki pojemnik, drugi, dla drugiego ślimaka, no to po prostu tak samo zrobię, że rozdysponuję papier toaletowy albo ręcznik papierowy zwilżony po to, żeby po prostu była ta wilgoć. No bo niestety to musi być. W innych pojemnikach tak samo. O, jak widać, ten jest w stosunku, w stosunku do tego, to ten jest <laughs> mega za mały. Może wysoki jest, ale jest mega za mały, jak widać od razu. Proszę bardzo, taki jest. Taki pojemnik w Pepco kosztuje, ja zakupiłam dziesięć złotych, za dziesięć złotych, ale są i takie, trzy gdzieś takie, takie gdzieś za około piętnaście złotych widziałam. Uznałam, że po co mi za piętnaście złotych, jak mogę kupić taki dla ślimaków, jest akurat. Wstępnie zrobiłam tyle dziurek. Jak uznam, że będzie im za mało dziurek, będzie mu za mało temu ślimakowi, bo oddzieliłam wszystkie ślimaki os-, od siebie. <clears throat> Oddzieliłam wszystkie ślimaki od siebie. Po co? Po to, żeby po prostu nie łączyły się w pary i żeby mi nie znosiły jajek. Bo jak będą mi znosić jajka, to niestety przyznam rację, że tych jajek byłoby no niemała ilość. To nie jest tak, że dwa, trzy jajka by były, tylko byłyby tego setki. Potem w setkach się liczy, a w setkach liczyć no niestety no nie jest za wesoło. Potem nie wiadomo, gdzie te maluchy byłyby, musiałyby gdzieś być i, i po co mi to. Na wiosnę, na wiosnę przyszłego roku zobaczę, czy połączę w pary ślimaki, czy nie. Znaczy w pary, w sensie czy połączę razem, czy będę chciała, żeby mi znosiły jajka, czy nie, to jeszcze zobaczę, bo na razie to muszę jednak y, zrobić ład i skład, w sensie najpierw muszą dostać to, co, co jest potrzebne, czyli torf kokosowy, y, pojemniki odpowiednie, znaczy po, odpowiednie, może jak uznam, że ten pojemnik będzie stosunkowo za mały, bo ślimak jednak no, na razie jest mały, ale z czasem będzie większy, będzie przynajmniej taki jak Jak ten. O. Będzie taki jak ten lub większy. Jeżeli uznam, że pojemniki będą za małe, bo może się okazać, że uznam, że pojemniki będą za małe, więc będę po prostu zakupywać większe pojemniki. Będę szukać większych. No trudno, no czasami tak jest, że takie są początki. Trzeba z czymś zacząć. Zaczyna się z czymś, a, za, a, a po prostu trzeba sobie no, zobaczyć, co jest dobre, co jest lepsze. Jeżeli to będzie dobre, akurat wystarczy, no nie będzie trzeba innych. Jeżeli uznam, że za mały, będę szukać oczywiście większych, bo są w tej wielkości, ale są i większe. Dobra, na razie życzę miłego oglądania i do kolejnego wideo.